Witamy serdecznie.
Witamy.
Zgodnie z zapowiedzią. Jeszcze raz dziękujemy za Wasze podpowiedzi. Mamy kilka odcinków, które należy rozwinąć. W związku z tym, że to są pytania do Jacka, ja się za chwilę zamieniam w słuch i być może coś tam dopowiem, ale o, bardzo mi to pasuje.
Słód soli. No.
Jeszcze raz wracamy do tematu. Jakie jest Twoje spojrzenie na temat naszej indywidualnej kreacji? Jak widzisz proces indywidualnej kreacji?
On jest oczywiście możliwy i oczywiście, że wykorzystywany przez wielu, tylko tak jak w zapowiedzi powiedziałem, istnieją dwie drogi do tego. To znaczy dwie osobne drogi do tego, żeby było nam wygodnie w życiu, bo sądzę, że tutaj głównie chodzi o ten problem, czyli w jaki sposób my poprzez swoją wolę, intencję, energię chcielibyśmy sobie ułatwić życie. A ponieważ środowisko, które zostało popsute przez naszych ciemiężycieli, no, zdecydowanie utrudnia nam to działanie, no to stąd będą takie pytania. Ja oczywiście na warsztatach uczę, jak działa to dokładnie. Teraz postaram się przedstawić taki skrót. Więc jeśli chodzi o kreację, to istnieje takie, oczywiście jest to urządzenie matrixowe. Niestety, muszę was zmartwić, czyli działamy na Matrixie i poprzez Matrixa. Czyli jest pewna baza potencjałów, która jest nieruchoma. My poprzez przekierowanie naszej wewnętrznej energii obserwatora uruchamiamy ją. Tutaj musimy zacząć od fizyki kwantowej i od słynnego doświadczenia szczelinowego. Kiedy to zauważono podczas tego doświadczenia, tak w bardzo dużym skrócie, że z działka, z którego były wystrzeliwane elektrony, one spontanicznie zachowywały się w ściśle określony sposób, uzależniony od obecności obserwatora. Czyli jeżeli obserwator był przy doświadczeniu i spodziewał się czegoś, to pojawiały się wykresy szczelinowe, które świadczyły o tym, że elektrony, czyli korpuskuły, konkretna materia o danej objętości i wadze, zachowywała się zgodnie z zasadami znanej nam fizyki obiektów dużych.
Czyli wystrzeliwujemy materię, widzimy, obserwujemy na ekranie materię. Natomiast jeżeli obserwator nie występował, to te elektrony zachowywały się dziwnie, spontanicznie zamieniały się w zjawisko falowe, czyli tutaj najbliżej będzie nam takich jednostek niemasowych jak kwanty światła, czyli fotony. I one wpadały w rezonans między sobą przy przejściu przez dwie szczeliny i na ekranie rysował się wykres interferencji fal, czyli zachowywały się jak nie korpuskuły, tylko jak zjawiska falowe. I od tego należy wyjść, czyli od samej obecności obserwatora. Więc w kreacji najważniejsza jest obecność. Obecność i świadomość, bo poprzez świadomość uzyskujemy stan obecności, czyli to słynne, jak to ezoteryka ostatnio kreuje i alternatywne kanały, to słynne ja jestem. Jestem i wiem, czego chcę. Wiedząc o tym, że takie zjawisko zostało dawno już ponad 100 lat temu udowodnione i że ono występuje, możemy już nie ufać, nie wierzyć, tylko posługiwać się nim świadomie. I teraz wróćmy do morza potencjałów. Załóżmy, że te potencjały nazwiemy pomysłem jakimś, czyli jest jakiś pomysł na rozwiązanie sytuacji, jest pomysł na posiadanie jakiegoś przedmiotu, na przyciągnięcie pomocnych ludzi i wszystkich innych rzeczy i wydarzeń, rzeczy, ale również i podmiotów, które jesteśmy w stanie sobie wyobrazić. Na tych potencjałach są również rzeczy, których nie jesteśmy sobie w stanie wyobrazić, więc dobrze by było popracować nad uwolnieniem umysłu i pracą nad zaufaniem w rozwiązania płynące z większych zasobów informacyjnych, czyli od wyższego ja, o tak bym to nazwał, upraszczając. Poprzez przekierowanie energii naszej uwagi, poprzez wykreowanie w naszym umyśle obrazu rozwiązania, coś, co jest geometryczne, jeżeli ma się pojawić na przestrzeni, na której działa geometria, czyli na przestrzeni trójwymiarowej w naszym przypadku, musi być także trójwymiarowe. Czyli jeżeli chcemy posiadać dom, samochód, cokolwiek, co jest materialne, to musimy mieć to w wyobraźni. Matryca tych potencjałów nie czyta naszych słów.
Słowa występują tylko jako pomocnicze, a właściwie są pewnego rodzaju ograniczeniem. Trzeba mieć również w tej myśli określony konkretny stan uogólnienia i uszczegółowienia danego przedmiotu, czyli jeżeli jest to przedmiot użytkowy, no to musimy wiedzieć, do czego on ma służyć. I tutaj, jak prowadziłem kiedyś warsztat i mieliśmy tą część warsztatową Szkoła Marzeń, to jeden z uczestników swoją anegdotę nam zdradził, jak to miał marzenie, wracając z emigracji, że pierwsze co będzie miał, jak przyjedzie do Polski, to jeepa w kolorze zielonym, takim wojskowym zielonym, kaki. No i rzeczywiście po wyjściu na lotnisko zaczepiła go hostessa, poprosiła o krótką ankietę, o wypełnienie krótkiej ankiety, zachęcając go jakimś tajemniczym prezentem. Po czym, jak już dopełnił tych swoich obietnic, wyjęła z torby takiego małego jeepa w kolorze kaki. Tak, i to jest taki bardzo prosty przykład na to, dlaczego szczegół jest ważny i ogół jest ważny. Bo w swoim życzeniu nie było, czy tym wyobrażeniu, w tym marzeniu nie było tego szczegółu, że ten samochód ma służyć do jeżdżenia. Było tylko wyobrażenie geometryczne, niezwymiarowane. No więc dostał resoraka, no po prostu. A taka jest prawda. Czyli musimy wiedzieć, do czego przedmiot ma służyć, musimy wyobrazić sobie, że go używamy, czyli pewnego rodzaju dynamika także jest wskazana w takim wyobrażeniu. No takie, im bardziej będzie uogólniony ten przedmiot, tym łatwiejsze będzie wywołanie go w rzeczywistości. Im będzie więcej szczegółów, więc ten balans między tymi dwoma końcami dyferencjałów jest istotny, więc im więcej szczegółów, tym będzie trudniejszy do realizacji, co się wydłuży w czasie, na przykład realizacja taka. Więc to jest istotne. Ważnym proceduralnie sposobem jest działanie w rzeczywistości, czyli w chwili teraz. To jest to słynne ja jestem. Co to oznacza? Jeżeli przyjrzymy się temu wyrażeniu, to widzimy tutaj dwa człony. Ja jako jedność, jako ten jedyny stwórca Jestem, drugi człon, wyraża rzeczywistość, czyli w czasie rzeczywistym, teraz. Nie można być jutro i być wczoraj. Jestem podpowiada nam, że to jest czas teraźniejszy dokonany. I wszystkie tego typu działania na matrycy muszą być robione właśnie w czasie rzeczywistym, czyli w teraz. Ponieważ matryca jest nieruchoma, ona nie posiada energetyki, dla niej nie istnieje coś takiego jak wczoraj, jutro, za godzinę. Nie ma, ona nie rozumie takich rzeczy, gdybyśmy chcieli nadać jej jakąś inteligencję. To jest czysty potencjał, więc nawet jeżeli nasze życie jest ułożone na takiej matrycy segment po segmencie, sekunda po sekundzie, czy jakkolwiek byście chcieli skwantować ten czas i podzielić na krótkie odcinki, to każdy z nich tam występuje, ale w formie nieruchomej, nie w postaci płynnego wrażenia czasu. Więc to jest jeden z warunków. Matryca również nie zawiera odpowiedzi na pytania przeczące, czyli trudno jest komuś, kto zawiera wszystko, jest wszystkim, co jest, wytłumaczyć, że czegoś nie ma. Więc niedopuszczalne są życzenia typu nie chcę tak ciężko pracować albo nie chcę być chory, ponieważ słowo nie, podobnie jak w konstrukcji naszej podświadomości, będzie omijane. I takie życzenie nie chcę tak ciężko pracować zostanie zrozumiane jako życzenie chcę tak ciężko pracować. Więc dostanie taki magik, adept magii, odpowiedź w postaci coraz to cięższych przypadków pracy. No i dżin wtedy powie, no to dziwi mnie twoje życzenie, ale no skoro sobie tego życzysz, proszę bardzo, ja jestem tylko urządzeniem. Włączasz przycisk, proszę. Niech słowo stanie się ciałem. No więc można sobie bez odpowiedzialności za swoje słowa, za swoje życzenia i za swoje wyobrażenia zrobić sobie krzywdę. Jest to dość trudne, jak widzicie. Z jednej strony łatwe, a z drugiej trudne. Następna rzecz, która jest bardzo istotna w całej procedurze, to wdzięczność. My bardzo często jesteśmy wdzięczni dopiero wtedy, kiedy coś otrzymujemy. Matryca, jak wiadomo, bo wytłumaczyłem, nie działa w czasie. Nie dotyczy ją linia czasowa, żadna z nich, którą moglibyśmy sobie wyobrazić. W związku z tym może reagować jedynie na rzeczy, które już istnieją. Czyli w naszej wyobraźni to już musi być w tej chwili.
I do tego właśnie służy wdzięczność. Dlaczego? Ponieważ my możemy być wdzięczni dopiero wtedy, kiedy coś otrzymaliśmy. Więc czy to będzie słowo pomocnicze dziękuję, a lepiej by było odczucie wdzięczności, czyli wyobrażenie nasze w momencie, kiedy je tworzymy i ono jest dynamiczne, powoduje wdzięczność za posiadanie tego wyobrażenia, czyli my nie dopuszczamy tej myśli, że to jest tylko wyobrażenie, tylko my już cieszymy się z danego przedmiotu, sytuacji, jakiejś wygranej powiedzmy, trudno powiedzieć, co będziecie mieli na myśli. To program wdzięczność będzie działał w określony sposób. Nierozdzielny program działający w tle wdzięczności będzie się nazywał dokonało się, wykonało się, stało się. To są programy powiązane. Czyli jeżeli ja proszę kogoś o podanie jakiegoś przedmiotu, ktoś mi go podaje na rękę, ja zamykam, mówię dziękuję, to w podświadomości odpala się program powiązany stało się. Możemy zamiennie również na zakończenie takiej modlitwy mówić stało się. Tylko tak jak mówię, wszystkie werbalne wyrażenia są tylko metodą pomocniczą. Tu bardziej chodzi tutaj o tą przestrzeń, tej radości, że to się zrobiło i że ta wdzięczność ogarnia nas. I to jest cała metoda. Z jednej strony proste, z drugiej strony może być trudne, jeżeli nie zachowamy tych procedur, czyli używamy na przykład słowa nie, w ogóle jakiegokolwiek ekwiwalentu braku, albo <clears throat> wyrażeń, które sugerują powtórzenia, jakąkolwiek periodykę. Na przykład postaram się być lepszy dla zwierząt. No to dżin w butelce, słysząc takie coś, będzie próbował analizować. Aha, czyli twoim życzeniem jest staranie się o to, żeby być lepszym i podrzuci nam oczywiście możliwości starania się, a nie osiągnięcia danego celu. Tyle o metodzie. Oczywiście przedmioty będą nieco bardziej bezpieczne, chociaż też narobią nam problemów, jeśli będziemy podchodzić nieodpowiedzialnie do tego. Dużo trudniejsze w obsłudze są istoty żywe. Więc jeżeli życzymy sobie konkretnych ludzi, zwierząt, to także możemy zrobić sobie krzywdę, bo nie można przyjąć takiego prezentu od przestrzeni, od matrycy, jak wymarzona partnerka, wymarzony partner, bo nasze marzenia będą opierały się na paru elementach, które nie uwzględniają całości osobowości, setek tysięcy programów, nawyków różnego rodzaju, które mogą być ukryte i niekoniecznie przez nas akceptowalne. Więc dużo bezpieczniejsze życzenie będzie odpowiedni partner, odpowiednia partnerka, w tym także w biznesie na przykład. Pomocni ludzie, właściwie dobrani. I wtedy już wchodzimy troszeczkę, zahaczamy o drugi sposób, czyli zaufanie do istoty wyższej, do naszego wyższego ja, że ta istota pomoże nam w tym wyborze i naciśnie odpowiedni punkt na matrycy, żeby uruchomić dla nas pomoc lub jakieś ułatwienie. I tu zmierzamy do drugiego rozwiązania, czyli drugiego sposobu, całkowite zaufanie do tego, że wszystko, co w moim życiu się dzieje, dzieje się dla wyższego dobra, w tym także dla mojego dobra. Wtedy delegujemy wybory <clears throat> nie do naszego umysłu, nie do naszego chcieństwa, tylko do tego, co jest dla nas naprawdę dobre. I wtedy pomijamy umysł. Wtedy nie musimy tworzyć żadnych wyobrażeń i naciskać konkretnych potencjałów na matrycy, tylko delegujemy to uprawnienie do istoty, która ma ten plan już dawno przygotowany i która wie, co dla nas jest lepsze. Dlaczego tak jest? Jest tak dlatego, ponieważ nasz umysł został skonstruowany do przetrwania w biologii i to jest koniec jego funkcji. Oczywiście my go rozwijamy, uważamy, że większa wiedza, większe umiejętności, doświadczenie, powtarzanie, czyli szlifowanie tych umiejętności spowoduje, że będzie nam łatwiej żyć i rzeczywiście tak jest. Ale nie zwracamy uwagi na podstawową umiejętność umysłu. On reaguje w bardzo szybkim czasie i chce bardzo szybkiego skutku. W związku z tym będzie traktował przyczynę i skutek w krótkim odcinku czasu. Robię, myślę i osiągam jakiś skutek. Mogę wyraźnie skorelować przyczynę i skutek, w związku z tym jestem sprawny w przetrwaniu na tej płaszczyźnie. Natomiast wyższe ja nie rozpatruje tego w tej kategorii. Ono widzi cały ciąg przyczynowo-skutkowy i każdy skutek danej przyczyny, załóżmy jakiejś praprzyczyny, Będzie traktował jako kolejną, kolejną przyczynę, która zamienia się w skutek, a ten skutek zaobserwowany na danej linii czasu w kolejną przyczynę. Więc będzie widzieć to w całości tego ciągu przyczynowo-skutkowego, gdzie praprzyczyna i końcowy efekt, czyli końcowy skutek, będzie istotny, a wszystkie po drodze może ominąć. Co może skutkować i bardzo często skutkuje, ja jestem tego przykładem, ponieważ od paru lat tak żyję, że linia ta czasowa pomija poszczególne segmenty i skraca wykonanie danego zadania, czy też przeżycie danego doświadczenia i rzeczy zaczynają się dziać znacznie szybciej i znacznie lepsze są jakościowo niż nasza kreacja i nasze wybory. Więc należy się zastanowić przede wszystkim, która z tych ścieżek będzie dla nas lepsza. Jak widzicie, kreacja sama w sobie w idei jest bardzo prosta, w wykonaniu może być różnie, bo można się pomylić i wtedy ta odpowiedzialność spada na kreatora. No bo na kogo? <clears throat> Natomiast w tym drugim jest to dużo prostsze, bo nie robi się nic, ale dużo trudniejsze z drugiej strony, ponieważ wymaga całkowitego zaufania w to, że jesteśmy zaopiekowani przez to wyższe ja. A to już dotyka problemów wiary, ponieważ przekonania same w sobie, budowane latami lub miesiącami dla niektórych, wymagają pewnej pracy i zawsze dotykamy takiego progu, gdzie wychylamy się z wieżowca i mówimy nie, nie, jednak grawitacja istnieje. I radzę nie ryzykować takim doświadczeniem. Na razie. Jeszcze nie mamy skrzydeł. W związku z tym pojęcie wiary, które przekazywane nam jest chociażby ewangelicznie w słowach Jezusa, kiedy mówi nam o ziarnku gorczycy i porównuje do wiary, twierdząc, że gdybyśmy tą wiarę mieli właśnie jak ziarnko gorczycy, to moglibyśmy góry przenosić. Tak. Tylko czy my aby na pewno tą wiarę w ten sposób potraktujemy i czy mamy to ziarnko gorczycy? Wymaga to treningu, wymaga to zaufania i wymaga to przede wszystkim pokory. I jak zacząłem już z zapowiedzi, rozumiana przez nas pokora została otoczona takim kokonem konotacyjnym, ponieważ jak słyszymy samo słowo, oznacza ono, może inaczej, kojarzy się poprzez tą konotację jako poddaństwo, oddanie komuś władzy nad sobą, Aż wreszcie do skrajnych skojarzeń, na przykład filmowych, gdzie pokutnicy biją się batami po plecach i kalecząc sobie kolana idą po kamieniach na jakąś pielgrzymkę. To nie jest pokora. Pokorę należy potraktować denotacyjnie, czyli popatrzeć na to słowo, co takiego jest pod korą, skoro taki mamy zestaw tych dwóch tematów. Pokora. Pod korą, zwykle nieco chropowatą, która służy na przykład w biologii, jak popatrzymy na drzewo czy jakąkolwiek inną roślinę, która posiada korę, osłania rdzeń. Rdzeń, w którym przenosi się informacja poprzez drewno, łyko, poprzez nanorurki podnoszona jest woda, wraz z wodą jako ciekłym kryształem podnoszona jest informacja, następuje wymiana, jest rdzeń informacyjny. I trzeba sobie zadać pytanie, czy my aby na pewno znamy treść tego rdzenia? Czy znamy treści, które są przepływem tego rdzenia? Jeśli nie, to tutaj właśnie potrzebna jest ta wiara, że wyższe ja, które spowodowało ruch informacji, który został zawężony na kolejnych etapach, aż do montażu resztki świadomości, części świadomości w tych pojazdach, które nazywamy naszymi ciałami, ale również i umysłami, czyli łącznikiem między kolejnym komponentem świadomości a naszym ciałem, czyli tym umysłem. Czy my, aby na pewno potrafimy w pełni obsłużyć to i zbadać praprzyczynę i skutek końcowy? Jeśli nie, to musimy podpracować nad wiarą. I sposób drugi, <clears throat> mimo tego, że wydaje się prostszy, opiera się na czymś, co od dawna jest niszczone. Niszczone jest przez kult umysłu, kult nowoczesnej nauki akademickiej, kult telewizora i informacji. Dlatego ciągle zalecam wywalenie tego urządzenia i tego strumienia informacyjnego, który nas niszczy. Poprzez edukację. Popatrzcie, jak już wiele elementów występuje, a kończąc na religii. To wszystko jest jeden ciąg zakłóceń naszej wiary. Religia nie kreuje wiary. Przeciwnie, osłabia ją. To, na czym my powinniśmy się skupić, to zaufanie w prawdziwego kreatora na każdym z poziomów. I im wyżej sięgniemy, tym lepsza będzie jakość tej informacji, ponieważ większy będzie zasób informacyjny. I to, czego tłumaczyć nie trzeba ludziom, którzy uważali na matematyce albo na statystyce, im więcej danych, tym bardziej precyzyjny jest wynik. Więc posiadając <clears throat> taki zasób wiedzy i danych, jak mamy w tej chwili w komponencie świadomościowym typu umysł, czy też, jeśli wolicie, biologiczne wyrażenie mózg, chociaż to nie jest to samo, <clears throat> ale jest więź między tymi dwoma elementami, czy aby na pewno ten zasób informacyjny wystarcza nam, żeby dowiedzieć się, co jest dla nas dobre? Jeśli tak, jeśli uzyskujemy taką pewność, proszę, oto sposób na kreację. Bierz, rób. Jeśli nie, jeśli brakuje ci rozwiązań, jeśli nie potrafisz ich wyobrazić sobie, a umysł domykany przez strach, lęk, inflację, wojnę na świecie, kataklizmy naturalne, komety i meteoryty oraz inne pierdy, które nam się przekazuje w telewizji, powoduje, że umysł się zamyka i nie może rozszerzyć się na kreację prawidłową. Czyli bardzo często jesteśmy narażeni na robienie błędów. Ja osobiście preferuję drugi sposób, chociaż pierwszy jest mi znany, eksperymentowałem na nim i rzeczywiście działa. Wybór należy do ciebie. Proszę o to narzędzia, wykorzystuj. To samo narzędzie można wykorzystywać w procesie zbiorowym, ale do tego potrzebna jest pewna masa krytyczna. <clears throat> Jak każda masa ma pewną wartość swojej bezwładności, musimy osiągnąć pewną bezwładność, znaczy pokonać pewną bezwładność naszych umysłów zbiorowych, czyli umysłu nieświadomego, tak jak nazwał to Freud, albo pola morfogenetycznego ludzkiego, jak nazwał to Rupert Sheldrake. Bo to są te same wyrażenia. Ja wolę wyrażenie nieco bardziej neutralne i szersze, czyli to pole świadomości ludzkiej, naszej wspólnej, nasz wspólny umysł. Jeżeli tam dokonamy przemiany i chcemy działać na szerokiej skali, czyli zmianie społecznej, osiągnąć sprawiedliwość społeczną, pokój na świecie, koniec końców, obfitość, To musimy działać na tamtych polach i łączyć się również z umysłami podobnym nam, ludziom, którzy mają podobne intencje, bo intencja tutaj jest też kluczem, który będzie powodował otwarcie pewnej bramki w takim polu świadomości. I niezależnie od tego, ilu nas jest i czy nas przybywa, czy ten proces się zatrzymał, i tak nie jesteśmy w stanie dostać się do danych, ilu nas jest. Więc nie wiemy, czy wzór na przełączenie fraktalne jest prawdziwy i czy działa, i czy został w ogóle osiągnięty. Ale jeżeli zatrzymamy się w tym procesie, to jednego możemy być pewni, nie zostanie osiągnięty. Więc naszym świętym obowiązkiem jest dalsza praca nad sobą i nad tym, żeby programować dalej to pole świadomości. Więc powodzenia, po prostu rób. I tyle. Dziękuję bardzo.